Dzień dobry. Witamy w Inspektoracie ZUS w Wejherowie. Dziękujemy pracownikom Inspektoratu ZUS w Pucku za nominację do akcji Gaszyn Challenge. Pompujemy dla 18-miesięcznego Olusia Lewandowskiego z Czarnej Wody. My również przyłączamy się do tej akcji i podejmujemy wyzwanie. Ze swojej strony chcielibyśmy nominować pracowników Inspektoratu ZUS w Gdyni, pracowników Powiatowego Urzędu Pracy w Wejherowie i pracowników Urzędu Miejskiego w Wejherowie. Gotowe? Tak! No to zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.